Witam, jestem HardBlackedPL, a to mój pierwszy filmik na YouTube. Dziś pokażę wam, jak ściągnąć i zainstalować poprawnie Minecrafta BT 1.7.3. Tutaj usunę. Jeżeli widać, to przepraszam za bug z myszką. Tu wchodzę w procent data procent. Nie wiem, czy się nagrywa, czekajcie. Dobrze, nagrywa się, sorki. Procent data procent. I żeby wam udowodnić, luknijcie sobie. Nigdzie nie ma. Więc tak. Klikamy. Oczywiście link podam w opisie. Tutaj pobiera się ładnie. O, tu może lepiej zauważyć. Ok, pokaż w folderze. I po prostu przerzucamy to na pulpit. Zminimalizuję, bo no, minimalizuję, bo zaraz będę korzystał z tego. I po prostu włączam Minecrafta, wpisujemy swój nick. U mnie to HardBlackedPL. Tutaj, jeżeli pojawi się kolejna wersja Minecrafta i chcecie ją zupdate'ować, to po prostu zaznaczacie i dajecie Enter Game. Enter Game. Ale muszę was o jednym ostrzec dla tych, którzy nie wiedzą, a którzy wiedzą, nie musicie tego słuchać, tylko przewinąć sobie kawałek filmik. Z każdym nowym update'em, jeżeli macie jakieś zainstalowane mody, typu Too Many Items, czy takie coś, i klikniecie Force Update, to te mody automatycznie wam znikną. W następnym odcinku pokażę, jak po prostu instalować mody. Nie wiem, czy sapię do mikrofonu, jak tak, to bardzo przepraszam. Mówię, to mój pierwszy odcinek i no i trochę można powiedzieć, że się stresuję. Ok, tutaj się pobiera gra, zrobię cięcie i zaraz do was wrócę. Dobra ludzie, wróciłem. Jak widzicie, mam już ponad 80, no 90 parę procent. O, już jest stówka. To jeżeli nie chcecie takich dużych, wystarczy, że wejdziecie w wideo, ja takich nie lubię. Sobie zróbcie normal albo jaki chcecie. Tutaj omówię dla tych, którzy nie wiedzą. Tutaj jak będziecie mieli różne teksturpaki, ale to w następnym odcinku, bo nie chcę zanudzać, to możecie grać multi, wystarczy wpisać IP i tu udowodnię, że wszystko ładnie, pięknie działa. W następnym odcinku może też pokażę, jak pobierać i instalować skiny do tego Minecrafta, ale to się jeszcze zobaczy. O, jak widzicie, mi się trafiła kraina śniegu na początek.
Widzicie, wszystko ładnie, pięknie działa. Bez żadnych kodów, bo się nie da. Modów. O, tam jest trzcinka. Tu ładnie, pięknie. Nie wiem, czy bo nagrywam Cam Studio, nie wiem, czy się zacina, jak tak, to przepraszam. O właśnie, jeszcze takie małe pytanie do widzów. Znacie jakiś fajny program, który nagrywa i dźwięk, i... Co to było? Aha, dobra. Dźwięk i po prostu głos z mikrofonu, bo jeżeli chcecie muzykę do tego, to bardzo was proszę, żebyście podali w opisie. Dobra, krótko mówiąc, to by było na tyle. Pozwólcie, że zacytuję JJ Jokera. Oczywiście pozdrawiam. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, klikajcie, nie żałujcie. Więc to by było na tyle. Czołem i cześć.